16 kwietnia 2022, Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie z Sieprawia. Będziemy mieli wspólnie przyjemność oglądać skrót spotkania meczu Karpaty Siepraw Raba Dobczyce, klasa okręgowa Kraków 3, Wielka Sobota, godzina 17, skrót realizowany w ramach usługi Futmal Premium. Serdecznie polecam zapoznać się z ofertą. Zapowiadało się na naprawdę ciekawe, wyrównane spotkanie, wszak Raba Dobczyce wciąż należy do tej szerokiej czołówki ligi, natomiast Karpaty oczywiście walczą o awans. Gospodarze w następującym zestawieniu: 85 w bramce Wróblewski, 2 Kubera, 8 Korzeniowski, 10 Sobótka, 14 Bartłomiej Chlebda, 17 Zając, 7 Szablowski, 27 Armatys, 28 Jagła, 33 Lesak i 37 Grzegorz Chlebda. Na ławce Wróblewski, Szymski, Kęsek, Stefański, Salawa. Trenerem gospodarzy duet trenerski Konrad Korzeniowski, Krzysztof Zając. Jeśli chodzi o gości, Raba w następującym składzie: Roman w bramce numer 1, 7 Zborowski, 8 Ładyga, 9 Kabaja, 10 Dudek, 16 Kubiński, 19 Ptak, 21 Woźniak, 39 Ziemianin, 43 Chyży i 76 Duda. Na ławce Grandys, Zborowski, Kania, Krawczyk, Stasiak i Piwowarczyk. Trenerem gości Grzegorz Turcza. Wszystko gotowe, aby rozpocząć to spotkanie. Jako główny rozjemcą w tym dniu był Bartosz Pawlik z Myślenic. Gospodarze oczywiście w białych kompletach, a goście takich ciemno-niebieskich czy też granatowych. Różnie można ten kolor rozpatrywać. Początek meczu. W ogóle nie wiadomo było, czy do tego spotkania dojdzie, bo opady deszczu spowodowały, że murawa była bardzo mokra. Ostatecznie udało się ją doprowadzić do stanu używalności. No a swój koncert rozpoczął już w czwartej minucie Sebastian Jagła. No jest to zawodnik, którego wszyscy, myślę, w Małopolsce kojarzą właśnie z tego, że kiedy podchodzi do piłki ustawionej po stałych fragmentach gry, no to bramkarz może już szykować się na trudności. No i nie inaczej było w tym przypadku. Wykorzystał to, że bramkarz Raby no nie jest jakoś bardzo wysoki, Sebastian Jagła, i takim atomowym uderzeniem dał prowadzenie gospodarzom. Tutaj mieliśmy kontrowersję, no jeśli to dotknięcie piłki miało miejsce w polu karnym, no to ewidentna jedenastka należała się gospodarzom. Ręka ułożona w nienaturalny sposób, wyciągnięta nawet nad głowę. No wydaje się, że tutaj sędzia popełnił błąd. Raba starała się odrobić straty, uderzał Szczepan Chyży. No ale to uderzenie było niecelne. Kolejna akcja Karpat. Widzą Państwo, kiedy piłka odbija się od murawy, to Ta woda po prostu skacze. Ale też zawodnicy po tej nasiąkniętej murawie mieli momentami problem, aby się skutecznie poruszać. Kolejna szansa dla drużyny Karpat. Zawodnik z numerem 6 bodajże na koszulce w drużynie Raby wybił tą piłkę z linii bramkowej. Akcja gości. Zgrał piłkę do boku Arkadiusz Dudek. Szczepan Chyży. Ten zawodnik był aktywny w drużynie Raby. Starał się brać grę na siebie, ale ostatecznie tutaj też nie udało się po tej akcji stworzyć większego zagrożenia pod bramką Marka Wróblewskiego. Tym razem akcja z prawej strony. Kasper Woźniak uderzył w kierunku bramki, no ale sprawnie poradził sobie z tym strzałem Wróblewski. Kolejna akcja Raby, tym razem Arkadiusz Dudek nieco przeciągnął to dośrodkowanie. Michał Ptak. Ptak. No, takimi krótkimi podaniami starali się tutaj rozmontować na niewielkiej przestrzeni defensywę Karpat. Gości ostatecznie uderzył Konrad Kabaja, kapitan drużyny z Dobczyc, no ale ten strzał nie miał odpowiedniej mocy i poradził sobie z tym Wróblewski. Tutaj nie najlepsze zachowanie Jagły. Ten strzał już lepszy, mocniejszy, ale czujny znowu golkiper gospodarzy. Rozpoczął tą akcję Lesak. Ostatecznie dłuższa piłka. Grzegorz Chlebda jest w polu karnym. Chlebda i spalony. Odgwizdany przez sędziego. Raba. Na pewno nie można odmówić drużynie gości ambicji i chęci tutaj wywiezienia korzystnego wyniku z Sieprawia. No ale dobry dzień miał Marek Wróblewski. Kolejne uderzenie z dystansu. Też starali się zawodnicy obydwu drużyn wykorzystać tą bardzo zawilgniętą murawę. Kolejna akcja drużyny Raby. No i mamy w końcu wyrównanie. Szczepan Chyży wpisuje się w 35. minucie na listę strzelców. No i trzeba sobie powiedzieć jasno, że ten gol był dla gości zasłużony. Tutaj też interwencja niefortunna Sebastiana Jagły. No chwycił się za czoło gracz Karpat. Trudno się dziwić, bo tutaj w tej konkretnej sytuacji swojemu zespołowi nie pomógł, ale oczywiście to było instynktowne. Tak czy inaczej Raba doprowadziła do wyrównania i zapowiadała nam się naprawdę ciekawa godzina gry w Sieprawiu.
Raba zyskała wiatr w żagle, Zborowski uderzył zza pola karnego. Karpaty próbowały się odgryzać, no i tutaj też po chwili zastanowienia i sygnalizacji sędziego asystenta arbiter z Myślenic podyktował rzut karny. Spójrzmy na powtórkę. No tak, wydaje się, że upadający gracz Raby powstrzymał w nieprzepisowy sposób zawodnika Karpat. Podszedł do piłki oczywiście Sebastian Jagła. No i z 11 metrów on w zasadzie się nie myli nigdy. 42 minuta, no pokazywał tutaj bramkarz Raby Ruman kierunek, w którym <laughs> spodziewa się strzału, rzucił się w drugą stronę. Ale tak to jest, że bramkarze w tej lidze raczej doskonale wiedzą, jak Sebastian Jagła <laughs> wykonuje stałe fragmenty gry. No a i tak nikt na to za bardzo nie znalazł recepty. 45 minuta. No i kontynuacja koncertu byłego gracza Hutnika i też wielu innych małopolskich klubów. Sebastian Jagła umieszcza piłkę w siatce po stałym fragmencie gry, po uderzeniu głową 3-1 do przerwy. Dłuższa piłka. Wpadł gracz gospodarzy w pole karne. Ostatecznie Sobótka! No i to był czwarty gol. Też tutaj nie najlepsza ta interwencja chyba Rumana. No i tuż po przerwie, o ile jeszcze wyszli na drugą część spotkania gracze Raby z takim nastawieniem, by powalczyć, by zdobyć szybko gola kontaktowego, no to tuż po przerwie zostało to bardzo szybko, można powiedzieć, ukrócone przez Karpaty, a konkretnie przez Sobótkę. Sobótka tym razem w roli tego uruchamiającego partnera. Grzegorz Chlebda wpada w pole karne. Chlebda wytrącany z równowagi przez Krystiana Kubińskiego. No i ostatecznie to takie podszczypywanie w cudzysłowie przyniosło efekt, bo wytrącił z równowagi Chlebdę gracz gości. Tutaj groźny stały fragment gry. No, nabiegali ławą. Trzech w zasadzie zawodników Raby mogło tą piłkę uderzyć głową. Ostatecznie żaden nie zrobił tego w sposób skuteczny. A szkoda dla gości, bo to była naprawdę dobra szansa, by jeszcze podkręcić emocje w tym dniu. Kolejny rzut wolny. Sebastian Jagła. Wszyscy oczekiwali atomowego strzału na bramkę. No i tak też się dzieje. 5-1. No miał pretensje Ruman do zawodników stojących w murze. Godzina gry.
No i sami Państwo widzą, uchylił się mur, no tutaj uzasadnione pretensje Rubana, ale trzeba oddać też Sebastianowi Jagle, że te strzały opanował w zasadzie do perfekcji. Chlebda, spojenie, słupka i poprzeczki, jeszcze piłka wyszła w pole. Krzysztof Zając, który tego dnia może troszeczkę schowany, może troszeczkę niewidoczny, ale oczywiście swoją robotę wykonywał na boisku. A Karpaty szły po kolejne bramki. 6-1 Bartłomiej Chlebda w 70. minucie. Jeszcze warto wspomnieć, że drugą żółtą i czerwoną kartką w 65. minucie został ukarany Woźniak. Ale tak naprawdę na przebieg tego spotkania nie miało to większego wpływu. Próba zaskoczenia Wróblewskiego z większej odległości. Taka rozpaczliwa w wykonaniu jednego z zawodników gości. A Jagła mógł <laughs> strzelić kolejnego gola. Koniec tego spotkania. Koncert jednego zawodnika 6-1. Karpaty pokonują Rabę Dobczyce. 4 gole Jagły, 1 gol Sobótki, 1 gol Chlebdy dla gości Chyży. Dziękuję serdecznie, Maciej Szcześniewski. Do usłyszenia.